Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest Team Fortress dwa i piąty dzień ze Scoutem. Serwer, na który dzisiaj dołączyliśmy, to już wam mówię. C S C, a tutaj przecież się wyświetla, tak, tam C S Center kropka P L. Na początku zostałem, w ogóle przywitam się może, dzień dobry. Na początku zostałem e, powitany miłym komunikatem w języku polskim, że witaj na serwerze C S Center kropka P L, tak. E, baw się dobrze, czy coś ten deseń. W ogóle podoba mi się takie... Takie podejście do sprawy, że gada do mnie na początku jakiś głosik, w sumie takie, jakieś takie fajne, nie? Eee, no i co, mam nadzieję, że będziemy, będzie nam szło coraz lepiej. Po co ty lecisz, gościu? E, dlaczego, może spytacie, dlaczego taki serwer, a nie jakiś inny czy coś? E, przyznam, że po prostu staram się nie powtarzać serwerów. Przynajmniej w miarę w ramach jednej klasy. Może chociażby po to, żebym na przykład, nie wiem, no, pokazał inne serwery albo spotkał innych ludzi czy coś. Eee... No i co, czy chciałem coś jeszcze powiedzieć? Chyba na razie nic ciekawego. Aha, w ostatnim... Co to było? Aha, tu jest V I P za S M S, czyli możliwe, że to są jakieś zmodowane... Ten. Jeżeli się okaże, że to jest jakiś taki modowany bardzo mocno serwer, właśnie z V I P-ami typu trzy wieżyczki na inżyniera i tak dalej, no to prawdopodobnie jednak zrezygnuję z zabawek. O, prawie zginąłem. Eee, ponieważ jakoś tak irytuje mnie to, że, bo to jest takie, wiecie, tak jakby cheatowanie, używanie cheatów do gry, oszustw za pieniądze, więc takie niby oszustwa, ale nie do końca, bo zezwolone przez administratora serwera, tak? W każdym razie, aha, w ostatnim odcinku mieliśmy lekkie, e, że tak powiem, lagi czy spadki płynności. Po fakcie okazało się, że to dlatego, że renderowałem jakiś filmik. Oczywiście jak nagrywałem, to w ogóle nie skojarzyłem tego faktu, że to ma związek. Kurczę, jak to możliwe, że go jeszcze nie zabiłem? Tak czy siak teraz upewniłem się, że żaden filmik nie jest renderowany, żaden nie jest wysyłany, ani nic z tych rzeczy. Ojejku, wieżyczki, no kurczę. Nie, nie, no, dwóch inżynierów, dwie wieżyczki to nawet nie ma sens. Ale czemu nasi inżynierowie nie robią nic? Dopiero teraz. No w czas, panowie. Tak czy siak. Niestety nie idzie mi jakoś super. W ogóle co, Gold Rush to za mapa, gdzie to jest napisane? Nigdy nie wiem, w którym miejscu jest ta mapa napisana. Gdzieś zawsze to jest podane. Ale... Aż cholera. Cholera mi się od... Aj, czaj, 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 czaj. No trudno się mówi.
A, podoba mi się ilość zabójstw na jego rakietnicy. tysiąc czterysta piętnaście w tygodniu z, yy, z żołnierzem. Zobaczycie, ile ja mam zabójstw na żołnierzu. Znaczy na tej rakietnicy, tej czarnej skrzynce. Co prawda przypuszczam, że od czasu poradników to urosło dość nieznacznie, ale jednak. Sam fakt się liczy.
A nawet jeszcze misja?
No dziękuję, teleport. Genialnie, proszę państwa. Ach, było. A, mam cię. On ma Ubera, a nie ma tego. No właśnie, to są chyba jakieś V I P-owskie pseudo-premium i takie różne pierdoły, tak zwane prywatne premium, można to tak nazwać, bo to nie jest premium, premium tak jak, nie wiem, z Minecraftem, tylko premium na danym serwerze. To jakiś inny serwer z dużą ilością ludzi. Strzelnica Konin. Tu już byłem, co prawda. Dobra, zobaczmy. Pokaż informację, czy tu w ogóle jest miejsce. No jest. I C P Canyon for... Aha, to kurde, jakaś mapa custom. To nie będę odpalał, bo to zanim się ściągnie, to w ogóle minie mi z pół odcinka i to w ogóle będzie takie trochę nie na miejscu w stosunku do was. No nic, zobaczymy chwilę, czy pogramy. Może znajdziemy jakiś inny serwer. No kurde, ale wpadłem. Jak scout do kanionu. <laughs> Ale joke. No i jakim cudem nie trafiłem w niego? Żyj. No jakim cudem jeszcze... Aha, bo na mój czarny to się leciał. No i... Najgorsze jest to, że ja, biorąc pod uwagę ideę tej serii, nie mogę zmienić klasy. A tutaj by nam się przydał najbardziej demoman albo żołnierz taki ogarnięty, który by rozwalił tam te wieżyczki. A ja tego zrobić nie mogę. Za piękny critical. Odwal się. Oczywiście medyk ma mnie głęboko i szeroko. Poleczę tylko i wyłącznie swojego i to ma jednego pewnie. Ha, asysta, oh yeah. Jak ja mam tu cokolwiek działać? No pytam ja się. A jest mi dalej ta cholerna wieżyczka, dobrze mówię. Nie, nie ma. Ludzie, czemu nie ciśniecie? Aha, dlatego. <laughs> A, jeszcze jedna.
Okej?
Skubany ją schował. O, jestem teraz czerwony, przeniosły mnie. Dziwny ten balans, no ale to cóż.
Jak będzie ci się chciało, to dołącz.
O, o, siema Zygfryd, oglądałem twój y, wesoły poradnik.
Co?
Zaraz mu odpowiemy, tylko czekam aż się odrodzę.
Co?
Fajnie, cieszy mnie to.
I cześć. Jestem rozpoznawalny. O! <laughs>
Ej, to ty nakręcasz te filmiki, nie?
Tak. Junction Final. Niech będzie Junction Final. A co? O! Tam był scout. Kurczę, teraz miał problem. Zawsze mam problem przez pierwsze dwie rundy się, czy pierwsze dwa życia przestawić się właśnie z tego, że jestem. A i tyle masz twojej wieżyczki. <laughs> Ha, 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 ha. Żołnierz. Widziałem gdzieś tu żołnierza. Gdzie z rakiety mi do kolegów będziesz strzelał? Dziękuję, dziękuję. Doceniam. Haha. Pięć kili, pięć zabójstw, tak właśnie. Kili to tak to nie po polsku. O, nie użyłeś teleportu. No jakże mi przykro z tego powodu. O ty psuju. Elektor wbieganie przeciwnikowi na respa to jest chamstwo, nie uważacie? Dlatego pójdźmy stąd. No nie wiesz, że wszyscy tam będą w bazie teraz. Może oni, oni mają gdzieś na bank bazę wypadową. O tam. Przynajmniej tam wcześniej była, jak ja grałem. W niebieskich. <laughs> A, nic nie ma, jest tylko wyjście z teleportu. Ale rozwalmy, trzeba skorzystać z sytuacji. To jest blisko. Fail?
Co, wait, czemu nie idziesz?
Haha, ale zwali... O, dzień dobry.
Ej, ZygfrydQ jest na tym koncie.
Wiem. To co, idziemy na inny serwer czy nie?
No, możemy iść na X. Czy czekaj, dołączysz.
Dobra.
To ja idę, a ty dołącz teraz.
Dobra, dobra.
Mission begins in sixty seconds.
Jak słyszeliście, mieli dylemat, czy zmienić serwer, <laughs> ponieważ ja tu przyszedłem. Pochlebia mi to, przyznam. Aczkolwiek zmienili serwer, nie wiem, może właśnie dlatego, że jest modowany. W sumie póki jest czas oczekiwania, też zobaczę, czy jest jakiś inny ciekawy serwer. Odśwież wszystkie, a co? Minigun kropka p l. O, co to jest? Tego nie. A tu nikogo nie ma, nie wiem, czy było to jest trzydzieści ludzi. Strzelnica koni, no ale to jest achievement. Eyeball, to mnie nie interesuje. Mm, T F trzy Warmon, achievement, dwadzieścia cztery Double Cross. Skillpoint kropka p l, ja tu chyba byłem. Ale z drugiej strony, no wolę, wolę zwykły serwer niż, niż jakiś modowany, więc pozwólcie, że zmienię. Myślę, że te kilkanaście czy kilkadziesiąt sekund nikogo nie zabije. A jednak zabawa powinna być troszkę lepsza, ponieważ nie będziemy czuć się oszukane. Ja zawsze gram na takim modowanym serwerze z, z kontami V I P albo coś, V I P, czy coś ten spec, ten deseń w ten sposób, lol. E, to zawsze czuję się jakiś taki oszukany, no bo taki gościu ma leczenie za każde zabójstwo na przykład, albo ma, nie wiem, pod... nie. Wyrzucony z powodu rezerwacji slotów. Czuję się oszukany! Znowu.
Został jeden slot, tak, no dobra. Polska gazownia, jakiś custom. Skillerzy kropka p l, ojejku, mało ludzi. Gold Rush. For fun, skill, vote, vers, wiejska chata, moje serwery. Dobra, nie wydaje mi się, żeby tam było coś o modach, więc miejmy nadzieję, że przynajmniej nie będzie. Tak jak mówię, no yy, grałem na jakichś takich serwerach premium i strasznie mnie to zawsze irytowało, jak ci, jak ci ludzie, znaczy premium V I P, jejku, posiadając ich konta V I P-owskie, zawsze mnie irytowało, jak ci ludzie właśnie mieli, na przykład inżynier, który ma potrójny skok i wskakuje gdzieś tam wysoko, gdzie scoutem jest problem doskoczyć i tam sobie stawia wieżyczki, teleporty, nie wiadomo co jeszcze, no to straszne przegięcie dla mnie. No i tak jak mówię, to wszystkie leczenie i tak dalej, no to... Ach, nie, nie.
Jak to?
Stair
Dobra.
Nie ma takiego czegoś jak face.
Oj.
A, i podniosę apteczkę.
Dzień dobry. Jaka fajna muzyczka. Medyk, medyk. Haha.
Ten spy chyba jest spyem. Dokładnie.
A! Dobra, leży.
O, tu się... Dzień dobry panu. O, cholera.
O, jestem niewidzialny.
A kurczę, to jest duża ekipa w ogóle, dwadzieścia trzy luda. Jaka śmieszna muzyczka, lol.
No faktycznie, dobra, lecimy.
Hej, to spy chyba jest.
Dobra, lecimy teraz, wszyscy Ubera mamy.
Dzięki ziom, dzięki, dzięki. Była wieżyczka widziałem, nie wydawało mi się.
Leży spać. Odpal, no.
Przepraszam cię, ale mam lagi, nie wiem, co się dzieje. Już już
No, dobra, spoko.
<laughs> Lol. Jaka kulturka normalnie. A! Podaj! Ach, cholera.
Dawaj, dawaj, dawaj tutaj, dawaj, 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 chodź tu.
Uważaj, na górze demo, na górze demo. Na górze demo.
Tu!
Na zamotałem się.
jedenaście zabójstw bez śmierci. O, dobry, dobry. Soldier, znaczy ten spy miał dziwnie dużą głowę. <laughs> Coś. A! Chciałem powiedzieć, że węszę tu wieżyczkę. O, już jej nie ma. <laughs> Overtime, tak? Wygramy! Ach, o nie! Czemu zginąłem przed samym zwycięstwem? O kurczę, jeszcze może zdążę się odrodzić. Jeden przeciwnik ciśnie i sekunda i wygraliśmy. Cholera, muszę zaczekać na następnej rundy. No to już nie było źle. O właśnie, może kiedyś w ogóle poszukałbym i może bym znalazł którymś razem ten.
Bardzo ładnie.
Jest coś takiego jak e, Prop Hunt bodajże się to nazywa. Ale muzyka. Oh yeah, dobrze, że nie mam kamery, bo by się śmiali się jak się buja.
Boże święty. Ty taki wakacyjny w środku jesieni.
Co? Gdzie? Kto? No, leci karta.
Szczerze to Summer Shadesy wyglądają lepiej, jak mają ciemniejszy, ciemniejszą farbę teamową.
Dobra, wracając do tematu, mówiłem, że jest coś jak Prop Hunt w ogóle.
Ale to taka moja sugestia.
Myślałem, że jak skończymy serię tydzień z, albo gdzieś w międzyczasie nawet, mógłbym pograć na serwerach Prop Hunt,
Taka sugestia, bo...
Patrz, chciałeś zimę, to masz zimę.
aczkolwiek tu bym preferował grać z jakimiś ludźmi, których znam po prostu, bo wtedy większa zabawa, wbijamy się na TeamSpeaka, jest
Może być.
Zima w rozpiętej koszuli, what the fuck are you doing, man?
generalnie ubaw. No i co? No i tyle. O Prop Huncie, no tak jak mówię, no piszcie, e, czy znacie to, czy kto, ktoś by był chętny w ogóle przede wszystkim na granie w Prop Hunta.
Ważne, że czapka gruba.
Ewentualnie podawajcie jakieś serwery, jeśli znacie takie ciekawe serwery z Prop Huntem, albo polskie, albo jeśli wiecie jak samemu zrobić grę na kilku graczy tylko, to też bym nie miał nic przeciwko.
To największy uwaga.
I bym mógł zrobić na przykład z widzami, grajmy w Prop Hunta na przykład trzy na trzy.
Nie, robimy jednym pikiem się gramy for fun.
Sorry, sorry. Ja
Czemu by nie? Oj, oj, oj. Ja.
Bije mnie jakiś ktoś.
Jakiś ktoś, nie.
Nie wiem, co to było.
To miało sens. Ała! Oj, coś czujesz tutaj jednak. Mogę nie podołać. Mapa nieduża, ludzi za to sporo. A ja mam mało H P.
No, to ten scout.
Yy, cenzura. No nie, akurat musiał klita strzelić, to się nazywa niefart, no. Jak stoimy z czasem, chociaż mi powiedzcie, jeszcze pięć minut, zdążymy się odbić.
Cofaj, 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 cofaj. Nie ma tam co.
Chyba że zabiłem go pośmiertnie, w sumie powinno się liczyć. E, ale takie kampienie na respie to już jest niesprawiedliwe, nieładne znaczy się, no. Niekulturalne, o.
Chyba kryty idą. Już nie wiem, tak. No.
No.
No właśnie chodzić z tymi krytami.
All chat jest w ogóle dziwną rzeczą moim zdaniem. Uuu.
Cześć, Pałko.
Lol. Słodko. Eh. Gunwo. To ma sens. Nie! Nie, ja nie chcę spłonąć. Medyk, albo diaska. Jak tam punkty? pięć punktów, cztery zabici, sześć zgonów, asysta, zniszczenia. Eh. Dobra, powiedzmy sobie szczerze, że to chyba nie będzie mój dzień.
Moje jajka stały się stalowe na piętnaście sekund.
Nie wstydź się, pogadaj z nami. Okej, o co chodzi?
O, zabiłem kogoś.
Ty żyjesz.
Lol.
Co mówisz, suchy?
Jak tyś to cholera przeżył?
dwanaście H P mi zostało, ale przeżył. To chyba dobrze, nie?
Spadaj! Spadaj z tym baseballem.
A czemu na mnie polujesz?
Ziom, mam jeden H P! Pomóż!
Ponieważ oni nie potrafią w ogóle rozpo rozpoznać tego od tego.
To miało sens, nie potrafią rozpoznać tego, tego.
A ja?
Zgadzam się z nim.
Idzie gruby.
Uuu, dostałem! Ajajajajaj, tego, tego, no no. <laughs> Widzę, że nie tylko mnie się wypowiedziała, po, podobała wypowiedź tego gościa.
Polecz. Dziękuję.
Co to jest, co on ma w ręce? Widzę, że Demu nie wierzy, patrzy się na cycki.
Ja pierdzielę, jakiś gość klei cycki na sprayu i wszyscy się patrzą.
<laughs> Umrzyj. <laughs>
No, nieźle.
O, kto tu jesteś?
Kurde, już myślałem, że nie przeżyję tego.
O, o, o. Haha, przeżyłem.
Daj tu łazi cały czas.
Masz kompleksy, czy co?
Chuje wystarczy.
Uuu. Nie!
Chyba lepiej medyk, bo ciebie nie tak potrafię Tyle będzie.
O, ty mendo. A cóż, nie zawsze można być górą.
Wyobraź sobie sobie, co by było, jakby zlikwidowali Dead Ringera.
Głupi spaj. Tak jest!
Zwłaszcza, że dziewięćdziesiąt dziewięć osób na tym serwerze używa Dead Ringów, nie?
Lecimy medyk!
Ajajaj, no ale asysta wpada. Czemu te prezenty ciągle lecą? Nie rozumiem.
Chodź tu. Hmm. Co ten spaju?
A!
Medyk podleż, koniec. O, dzięki.
Erwin Pyro. No musiał mnie podpalić, musiał.
Medek podlecz.
O, skąd to się wzięło?
Dzięki.
Co? Mój zasobnik?
W życiu tego nie przejmiemy.
Co to jest?
Bez meda.
W T F?
A jeszcze mój zasobnik, co on tu robi?
Chwilę.
Wybierz następną grupę map. Ataki obronna, mapy for fun, mapy C P. Ataki obronna. Dlaczego postawiłem dispenser, skoro jestem scoutem?
Tego skauta.
Triple.
Co to było?
Kurka, jakby tam wszedł headshotcik.
O, asysta, zacnie. Dobra, skoro już ten dispenser tu stoi, to z niego <laughs> korzystajmy.
Nie no, porażka nie mówi to.
Chociaż na razie nie bardzo rozumiem.
Spy wszedł do teleportu.
Nie, to ten pyros, on mnie nie lubi. To ja go też nie lubię. Ale mnie zdjął. No cóż. Ten ziomku ma malaki.
Laki, czemu nie mogłeś naprawić teleportu?
Co?
Ile tych medyków? Wszyscy jedną pyrę leczą, no.
Dodajcie na Steam.
Co tu się dzieje?
O, zero luzak zero, lol. Słyszeliście, dodajcie na Steamie luzaka. <laughs> Koniec czasu.
Garden, czy ty grasz for fun, czy tak specjalnie lamisz?
Weźcie tego żołnierza tam zabijcie, no.
O, to kaman.
Dzięki bardzo i nie mamy działka.
Ajajaj. No i dobra, teraz skoro było koniec czasu, ostatnia
Działka nie mają, wchodzimy.
Aha, okej.
śmierć i kończymy grę na dzisiaj.
Już mamy trzy.
Co mamy trzy? Haha. Hello. Oh. <laughs> No co to jest, ja się pytam. Nie, co tu robi wieżyczka? Tego nie było w mojej umowie. A, nikogo nie trafiłem z piłki. Co za pech, znaczy z bombki. Zaczaimy się tu. Ha, trafiłem w kogoś. Uhu, uciekamy. <laughs> E, nawet kogoś zabiłem. Wow, znowu kogoś zabiłem. Uhu.
Patrzcie, akurat jak zaczyna mi lepiej iść, to musimy kończyć. No to, to jest jednak niesprawiedliwość losu, co? Ale cóż.
Gdzieś tu krąży spaj.
Gdzieś tu krąży spy, słyszeliście?
<laughs>
Gdzieś tam krąży spy.
Tylko gdzie jest to gdzieś tam? Tak trochę precyzyjnie.
Gdzieś.
No tam.
No tam.
Widzę, że grają tu ludzie z poczuciem humoru.
A.
Podoba mi się ten serwer.
Teraz to ma sens.
No serwer w ogóle... A, wiejska chata kropka p l. No, niech będzie. No nie! <laughs> Gdzie jest szukany?
Będę włączaj, włączaj.
Nie!
Dzięki.
O nie! Oj, zginąłem.
Kurde.
<laughs> No trudno, żyłem wyjątkowo długo i tak.
Nie żartuję.
Ostatnie życie było najdłuższe. Dobra, ej, ale to jest straszny hałas. O, dobra, więc myślę, że na dzisiaj to było na tyle. Widzimy się w następnym sobotnim graniu ze Scoutem. No i co? Trzymajcie się, do następnego.